Co ty mówisz, że co? Przejść tutorial?
No pewnie ta.
Dobra, graj. Yes. Akceptuj! Akceptuj!
Bądź.
Aaaa! Widzowie, to co zaraz zobaczycie, to jest jedna wielka padaczka. Ani ja, ani USAGI nigdy nie graliśmy w gry Souls-like. Ale ostatnio wyszedł co-op mod do Elden Ringa. Także kim byśmy byli, gdybyśmy tego nie spróbowali? Ta seria powinna się nazywać Jak nie grać Souls-like, poradnik dla debili, ale jesteśmy debilami i nie potrafimy i tak w to grać. Jeżeli materiał się wam spodoba, zostawcie lajka, komentarz na dole oraz suba i może pojawi się z tego seria do końca gry. Zobaczymy, jak będziecie chcieli. Miłego oglądania. Prorok, samuraj, więzień, co to kurwa jest? E.T.
Idę tym konfesorem.
No to jest samurajem.
Jak dać mu na imię? Nazwę się Joseph Bratan.
Robię ślepego samuraja. Zakończ. O!
Jo!
O! O! Nie! Działa!
O! Brazylia Ninja. Zbigniew Fukaj.
<laughs> Ja ci muszę drzwi otwierać? Czy ty też musisz sobie sam otworzyć?
Ty mi otwierasz normalnie.
Ale zajebiste! Patrz!
Yo.
Wow! Jesteś moim wrogiem?
Okej.
Au, kurwa! No przestań!
Zbigniew Freichestein. Super. Very cool. O. No, to.
Boss jest pierwszy, ty. Wow! Co jest?
Już?
Wow, kurna!
Ła.
O, what?
Nakrzyczał na mnie i z***łem. Cholera.
O, jakaś dupa na koniu!
Ona! Moja przyszła żona. Melina, co malenia. Uwu, ona jest totalnie.
Twoja przyszła żona?
To moja obecna żona. O coś tu pisze.
Napisane jest, kurwa. Wykonaj skok.
Okej.
Mi łaski. Aaaa! Ale ta gra teraz będzie easy na dwójkę.
Po co mu robię?
<laughs> Na 3 damage! Podejdź tu cicho, dawaj, dawaj. Robisz to, robisz to.
No co? <laughs> Kurwa. No nie działa! <laughs> Nie, nie, nie.
Co ty robisz?
Daj, pa.
Au, kur...
Dobra.
Aha.
Dobra.
Aha.
<laughs>
A ty widzisz te strzały lecą obok niego?
Tak, widziałem, jak pisujesz.
O, to jest boss, ty!
Jesteś gotowy?
Co ty kurwa już robisz?
Nie wiem, co ja robię.
<laughs>
Losowe przyciski klikam.
O, się wypierdolił!
Oj. Pa.
Nice!
Boże, łatwa ta gra, Dawid. Tak będziemy klepać, to my chyba speedrun robimy.
Masz połowę życia już.
Jaką połowę życia? Nie wiem, co ci chodzi. Jak się używa tych potionów w tym, o. Jaką połowę życia? Ale nie wiem, o co ci chodzi.
<laughs>
A Maidenless? O, ty frajerze.
Masz przejebane.
Co on używa?
Nie wiem. <laughs> Ci zapierdoli zaraz.
Co to jest? Co to jest? Ła! Co mi?
Wyjebałem, ty go uderzyłeś.
Ła, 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 ła!
O, jak ci pier...
Puść mi!
Au, mi też zapierdoliłeś!
Loła ma, loła ma!
No kurwa, zabijesz mnie!
Mam go!
Nice!
Pies! Bloody Finger?
Co to było?
To on jęczy. Skradaj się do niego.
Co ty
Biłem.
Dostał w łeb! Z łuku! Jaki on ma miecz, kurwa, pojebany!
Jak tu się biega w tej grze?
O, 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 o!
Na mnie się skupił! Ała!
Jak ci za...
O!
Dobra, ja go zajebię. Oglądasz?
Saluję z nim.
Au!
Tak. No, defeat. No, brawo, Dawidzie. Jo, mam wrażenie, jakbym w ogóle bił cywilów. Oni się praktycznie nie bronią. Wal go, wal go, wal go.
Zostaw, on nie chce!
No, no. Jakieś czarne coś ze mnie wyleciało. Ty chyba dobroć.
<laughs> Tak, na pewno.
Wal go, wal go. Ła! Jednego bossa zabiłem i potem stwierdziłem to.
To jest jakaś pułapka, ty. Nie no, biegnij ty pierwszy.
Nie! Walimy ich. Walimy, walimy.
O, sorry, niechcący!
Ła! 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 O, shish.
O kurwa, pierwszy boss USAGI, taki potężniejszy.
To jest w ogóle. Ła, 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 ła.
A, zabił mnie. Okej.
No, Dawidzie, zaczynamy.
Ale ta gra teraz będzie easy na dwójkę.
Widzisz go? No.
Au!
Nie umieraj!
O, umarłem. Uciekaj, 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 uciekaj!
Ja nie mogę się cofnąć!
<laughs> Jak się teleportowałeś? Zbagowałeś się u mnie. Nie biegasz, tylko kurwa lewitujesz na dwóch nogach.
Pokaż cojones. No co? No. O fuck. To jest prawdopodobnie najprostszy boss w grze, a my mamy jakieś <laughs> takie problemy we dwóch. Usuń się.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, jest, jest!
Mam go! Let's go!
Jest!
O, siadam sobie na nim, kurwa, stoję w nim.
O, żółwik, zobacz!
A ci sztuczkę z tym żółwiem?
Jaką?
Morderstwo.
Nie.
Widzisz tego ziomka tam u góry?
Uuu!
Mogę użyć balisty? Nie, clinch.
Cringe. Cześć, czego chcesz? Aha, pierdol się. Pozwól się objąć?
No oczywiście.
O, hej, o,
O, <laughs> we dwóch. Fajnie, że we dwóch tak, jeden w drugim.
Czy jakbyś był we mnie? Jak się z tym czujesz, że byłeś we mnie właśnie?
Nie, wracam tam. O, UW, jak miło.
<laughs> Zostaw ją, kurwa, zboczeńcu, już chodź.
Jakie społeczeństwo, ona jest 10 tysięcy lat starsza ode mnie.
O tu chłop utknął, ty. Pierdolnąć? Wow, udało się, nice.
O.
Jaki obrażony, kurwa.
O.
No to chuj. Wypuść go. O! O!
A, co ty mu robisz?
No chciałem, żeby wypuścił chłopa.
Ale <laughs> to jest ten chłop. To nasz przyjaciel miał być.
Co? Aha, ja nie wiedziałem. Ja myślałem, że on je utknął tutaj, kurwa, czy coś w tym słoju.
On jest...
Otwórz swe wrota.
Oj, to definitywnie jest boss.
To nie ma tego zapisu.
Poradzimy se.
No jak,
O, ale tego... Zbigniew ruchaj jed.
<laughs> No tu nic nie ma, to jest krab.
To nawalimy krabowi.
Obróć się.
Okay. O fuck!
O, nawalimy krepowi, mówisz, tak?
No chodź tu, kurwa!
<laughs> O kurwa, jaki smok jest! Co ty odjebałeś? Podjadę z ciekawości, uderzę, zobaczymy, ile daje mu damage'a. Tędy, chodź chodnikiem jedziemy. Chociaż kurwa smoka nie przyzwiesz jak debil znowu.
Oj, tam każdemu się zdarza.
Patrz.
Jest mi go szkoda, podejdę do niego z bliska. No co myślisz, że coś mi zrobisz? Oła, miał rację.
O, co jest?
Co to jest? Co to jest? Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Kogo ty zabiłeś?
Biedaka!
No na chuj bijesz biedaków, kurwa! Chodź, synu. No.
Jak to przeskoczy?
Ile masz życia? Ja mam tylko te fiolki, kurwa.
Ja mam 5 fiolek. Po co tu przyszliśmy?
Żeby zrobić tego bossa.
Żeby to... Za pierwszym razem?
No, mam nadzieję, że się uda. Ja pierdolę, co ja zrobiłem.
Co zrobiłeś?
Wzmocniłem, kurwa, swoją tarczę, zamiast ją sprzedać. Dwa kamienie się poszły jebać. Ja O, jesteśmy zgrani. Zrób milona. <laughs> Jak chapnął je. A, o, zajebał mnie. Uj, aj, oj, chuju. O kurwa, o kurwa.
Okej, kolego. Okej, kolego. O!
A.
No.
No kurwa.
No dobra, idę znowu.
Wow, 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 wow. Oj tak. Oj tak! Timingowo trzeba. Aj, nie zdążyłem.
Moje wilki w ogóle go nie chcą.
A! A!
Dobra.
No kurwa, no!
Uważaj, no dawaj tu. Czekać, okej. O kurwa, idzie.
A, u, a, a, a!
Czekaj.
Au, au, au! O, o! Zabij mnie, robisz go. Uważaj, uważaj!
Kurwa, 1 HP.
<laughs> Robisz go, dawaj!
Tańczymy.
Jest końcówka!
Co to był za dźwięk?
Dawaj, jest!
Let's go!
Ale odjebał.
Łatwiutko, Jezu, nawet się nie spociłem. Dobra, spociłem się jak beczki, wiesz co lubię robić z beczkami?
<laughs> Wiedziałem, że to pierdolnie!
Jezu, znowu jesteś w toalecie?
Poleci.
No, grubsza sprawa poszła.
Słychać, kurwa, szczurkiem leci.
Nie no, mam czysty kryształ normalnie, nie wiem dlaczego.
Do nosa.
Chłopak.
To jest gra o koniach.
Jak nazwałeś konia?
Nie.
Koka. Ale masz dupkę.
Dzięki, stary. Dbam o nią.
Tak? Co robisz?
Sram.
Myślałem, że nogi, ale dobra.
Dawidzie, chyba tu musimy przeskoczyć.
Tak, do mnie mówisz, David, to się tak dziwnie czuję.
Nawet ja się dziwnie poczułam, a to nie było do mnie.
Dawidzie pokoju wytrzeźwień.
Czego usiądę sobie? Aha.
Tym się ruchałem, temu obciągnąłem, tamten ministrat dalej się trzęsie, jak na niego patrzę. Tak o tobie, kurwa, mówię.
<laughs> Ja pierdolę, nie rozwijemy go, nie ma
To. Ile on ma rąk?
Dużo.
Mam dwie butelki z tego. Z maną.
Kurwa, mhm.
A patrz, bijemy to maną.
O, co jest to?
Co?
Umarłem.
Czekaj, co drugi boss solo? No, i chuj.
A zabił mnie, kurwa. Ja
O Jezusa! Kurwo!
Jest! Ja pierdolę!
Mam 1 HP. Mam pierdolone 1 HP. Bossa rozjebałem, to mi się nie chce spać, tylko grać. Masz kurwa miniaturkę.
Nie masz psychy skoczyć.
Nie mam psych.
Ile masz run?
W sumie 1000.
Nie mogę, kurwa, nic zrobić. No, mam 5000 run, muszę po niej iść przecież, bo mnie Jesteś, kurwa, jebnięty jakiś tym rycerzem pierdolonym. No kurwa, no rozjebie zaraz, przysięgam tego pada, kurwa. No popierdoli mnie, kurwa, przecież zaraz rozpierdolę coś, kurwa, przysięgam. No kurwa. No rozpierdolę coś, kurwa. W ogóle mój miecz nic nie bije im, to mój miecz, kurwa, bije po 30 damage'a teraz do kur...